O tym, że siatkówka potrafi pisać wspaniałe historie, już dawno się przekonaliśmy, ale to, co będzie działo się dzisiaj na hali Żeromskiego w Sosnowcu, jest esencją tego sportu. Damian Dacewicz, trener, który wprowadził M K S Banimex Będzin do Plus Ligi, dzisiaj zostanie zastąpiony przez trenera Roberto Santillego, Włocha, który parę lat temu prowadził Jastrzębski Węgiel. Dzisiaj przy obecności kamer Polsatu Sport Roberto Santilli i M K S Banimex Będzin zmierzą się z Jastrzębskim Węglem. Zespół Jastrzębskiego Węgla jest strawiony kontuzjami. W dniu dzisiejszym nie zobaczymy na boisku polskiego przyjmującego czołowego zawodnika Jastrzębskiego Węgla Zbigniewa Bartmana oraz nie zobaczymy ukraińskiego przyjmującego Denisa Kaliberdę. Zobaczymy natomiast nowy nabytek, nowy nabytek zespołu Jastrzębia, mianowicie Giuliame Keske. Zapowiada się bardzo ciekawe spotkanie. Zobaczymy, jak zadebiutuje nasz trener i co pokaże drużyna M K S Banimex Będzin.
Przenosimy się na drugą stronę parkietu. Czas na zespół M K S Banimex Będzin. Dwójka Miłosz Szczepan, trzy Mikołaj Smoleński, czwórka kapitan Maciej Pawliński, siedem Mariusz Koca, osiem Kuba Muśko, dziesiątka Adrian Tomek i z osiemnastką libero Dominik Pisarek. Ależ akcja najważniejsza. Roberto Piazza.
Kuba Łasko. Otrzymany tym razem Michał Łasko.
Maciek Pawliński, kapitan M K S Banimex Będzin. Dzisiaj przegrywamy z Jastrzębskim Węglem zero do trzech. Ciężko się grało, prawda?
Tak, ciężko się grało. Liczyliśmy troszkę na, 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 inną, na inny wynik, na inną grę, jednak Jastrzębski dzisiaj nam postawił wysokie warunki i, i niestety wygrał trzy zero.
But today for us uh, didn't uh, no didn't wasn't a, a, a simple match because uh, I know when you change uh, the coach, everything, all the guys try to do the best. And for this reason I asked my, my player big attention for today and especially big attention in block. I think that uh, today we played a good match, especially in serve and in block. In the first set, only one mistake in serve. And uh, for us, it's e not easy, but it's more easy to play when the ball is a little bit far from the net. Today we push a lot in, in serve, and the serve was good.
Yeah, yeah, yeah. We couldn't think that it was so difficult. Uh, I mean, we know that the difference, uh, the level of uh, the team are so different between us and uh, Jastrzębski Węgiel. So it's nothing, it's nothing new. But uh, of course, we hope we hope to play better. Uh, but we have to be clear that so the different, the different of uh, the techniques uh, game, the technique game uh, between us and them is so big that um, we couldn't compete today against them. But we have our goal, and our goal is to improve and be able to play against uh, uh, different level of team.
A czy możesz jakby potwierdzić to, co mi się wydawało z boku boiska, że momentami naprawdę próbowaliśmy nawiązywać i udawało nam się wyrównaną walkę, ale wtedy przychodziło kilka bardzo mocnych zagrywek i, i bardzo szczelnych bloków i po prostu nie udało się tego ani przyjąć, ani sforsować.
No dobrze, tak, dobrze zauważyłeś właśnie, że, że graliśmy jak równy z równym do, do, do pewnego momentu, kiedy w jakimś jednym ustawieniu nam się zdarzał przestój, gdy mieliśmy problem z dograniem perfekcyjnie zagrywki i przez to mieliśmy problem ze skończeniem wysokiej piłki i, i tak nam odskakiwali na kilka punktów i trzymali to potem do końca. I w sumie podobnie każdy set wyglądał.
All right, and you didn't make uh, a debut for Roberto Santilli easy <laughs> at all.
No, no, I, I think Roberto knows exactly volleyball, the first one. For this reason, the Germany called him for help in the World Championship here in Poland. And the second thing is that Roberto knows exactly the, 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 the Polish Championship because he worked uh, for three years in Jastrzębie. Uh, for today, please, no lucky for him today. Now, from tomorrow, I think, uh, no, I, I hope that uh, uh, all the best for him and for uh, this team, of course.
Yeah, yeah, sure, sure. Uh, for sure, we did something well. I mean, um, for something the team was uh, reactive, but of course, if you play against uh, one of the best team, it's difficult to play because technically you have to do so. It's not that you just want to play, but then you have to be at the level. And uh, today we tried to do something, but um, but you know, wasn't so easy. Wasn't so easy. This is volleyball. When you have the opposite strong that serve well and block well, that that make the things difficult for for the weak for the weakest team.
No wszyscy znamy jakby e, jakość zespołu z Jastrzębia i e, my do tej jakości dopiero dążymy, więc teraz trzeba się po prostu nastawiać na następne spotkania.
Oczywiście, tak, i niedługo będziemy mieli okazję do rewanżu, tak, bo w pucharze gramy, mam nadzieję, że, że ten wynik będzie bardziej korzystny dla nas.
Dokładnie tak, dziękuję Ci bardzo. Congratulations and thank you very much. Okay, so again, welcome in Będzin and I'm keeping my finger crossed for another result.
Thank you very much. Uh, we will see the next.
Thank you. We have a tradition <laughs> after every single